Siema, mówiliście, że chcecie vlogi, no to niech będzie dzisiaj pierwszy, na którym pokażę swoje stanowisko, które mnie męczyliście w komentarzach kilkanaście razy, ale najpierw zeżrę sobie obiad. No i oczywiście po świętach tu zobaczcie, zostało y, tak, mielone, buraki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, no mielone po prostu trzeba zeżreć, bo zostało po świętach. A moje dziecko bawi się w wegetariankę, więc nie żre mięsa, tylko paluszki rybne. Ty nie lubisz mięsa, nie?
Lubię.
Lubisz? To czemu nie jesz?
No bo to ja najlepszy mi robi.
Aha. No i tak oto dziecko moje stwierdziło, że najlepsze mięso dostaje w przedszkolu i w domu nie będzie jadło. Obiad zjedzony, więc jak chcecie zobaczyć moje stanowisko, to zapraszam na górę. Tu trzeba się po schodach wpierniczyć. I za tymi schodami tutaj czai się moje biuro, no moje stanowisko. Zawsze chciałem mieć swój pokój i w końcu mogę mieć. No to zapraszam do mojego syfu. Jak mówiłem, syf, kiła i mogiła. Tutaj mam za sobą ledy, które zaraz wam pokażę inaczej. Po prostu idą sobie tutaj prąd, tu jest zawinięty. Już nawet nie pamiętam. Tu jest wszystko wokół drzwi poowijane. No, ledy jak to ledy, zwykłe paski lodowe. Tu nie miałem co zrobić, to schowałem je po prostu za pianką. To oczywiście są drzwi. O, żeby... Możecie sobie otworzyć i zamknąć. Te drzwi miały być w ogóle wygłuszeniem, znaczy wygłuszone tymi piankami, ale oczywiście nic się nie udało i wcale nie wygłuszają, tylko wszystko słychać jak gadam, ale przynajmniej ładnie ozdabiają sobie mojego streama, jeżeli w ogóle będę robił jeszcze streamy. A jeżeli chodzi o moje stanowisko, no to tak, tam na kanapie, dobrze pokazuję, dobrze, na kanapie zabawki mojego dziecka, a tutaj na biurku syf, kiła i mogiła. Śmieci to tu jest na maksa, puszki, nie puszki, chipsy stare, tu nawet są strzykawki mojej żony, bo teraz tam po operacji musi sobie wstrzykiwać w brzuch i tu mi odkłada, <laughs> bo nie chce jej się wyrzucać. Yy, tu stary monitor Acer, na którym grałem wcześniej, sześćdziesiąt herców, tu mam drugi yy, A O C sto czterdzieści cztery herce, dwadzieścia cztery chyba cale. Logitech, Logitech C dziewięćset dwadzieścia dwa Pro Stream, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Jeśli chodzi o słuchawki, no to SteelSeriesy trójki, pozostałość jeszcze ze starego kanału, tak samo pozostałość ze starego kanału to klawiatura mechaniczna Lioncast M K trzysta, coś takiego, L K trzysta R G B.
Bezprzewodowa myszka Logitech G pięćset dwa. Teraz akurat się ładuje. Tutaj możecie zobaczyć G pięćset dwa, sześćdziesiąt siedem procent ładowania, także y, chyba najfajniejsza myszka, najlepsza na razie do płyt, z jakich miałem. Podkładka Genesis też sobie sam kupowałem. Nie chciałem tych podświetlanych podkładek, bo bez przesady nie będę płacił trzysta złotych za to, żeby mi tylko podkładka świeciła, także dzięki bardzo, nie dziękuję. Mój przepiękny fotel, który ma już chyba z trzy lata i jest tu porwany, masakra trzeszczy, ale się trzyma i stwierdziłem, że nie chce mi się wymieniać fotela. No bo skoro działa, to co będę wymieniał, nie? Przecież wszystko jest w porządku. Fotel jest do siedzenia, a nie do nie wiem czego, więc... Znaczy, no można jeszcze robić na nim różne inne rzeczy, więc jak macie jakieś ciekawe rzeczy, które byście robili na takim fotelu, to możecie w komentarzu też chętnie napisać. Może coś przetestuję. O, no i w sumie zapomniałem jeszcze o mikrofonie, który sobie mogę tutaj y, regulować, bo kupiłem sobie też w końcu y, uchwyt, czy tam stojak, nie wiem jak to się nazywa. Y, no i mikrofon to jest, muszę spojrzeć na pudełko, bo zapomniałem. Jakiś Red Dragon Blazar M K trzysta chyba? Wszystko M K trzysta, nie wiem, to ma takie dziwne nazwy, więc Red Dragon Blazar po prostu. No i tymczasem możemy przejść do mego komputera, który tu ma szybę przezroczystą. Nie wiem, czy chce mi się to odkręcać, ale no w sumie odkręcę i wam pokażę. No to jak widzicie, tutaj szybę zdjąłem i mogę wam teraz pokazać mój komputer. O kompie to w sumie sam nie wiem, co tu opowiadać, no po prostu to co? Yy, R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, tu jakieś chłodzenie, ważne, żeby było duże i są dwa, dwa wiatraki, procesor i dziewięć dziewięć dziewięćset K, płyta główna jakaś za dwieście złotych, trzydzieści dwa giga ramu. No i nie wiem, czy tu jest jeszcze coś w ogóle ciekawego do powiedzenia. Ważne, że się świeci, nie? Ważne, że są ledy. I tak oto po prostu wygląda moje stanowisko. No jakoś takie nie jest zbytnio skomplikowane. A, no i gdzieś tam się ukrywa jeszcze jakiś dysk S S D, chyba tam sto dwadzieścia osiem giga i dwa zwykłe dyski po jeden terabajt, więc... No więc widzicie, tak wygląda moje stanowisko, jak sobie przysunę krzesło. No, jak przysunę krzesło, no to tak wygląda moje stanowisko, jak właśnie tutaj widać. Cały mój pokój jest pomalowany na czarno i niebiesko, bo tak chciałem, tak mi się podobało. No i co? Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że będę kręcił jakieś ciekawe vlogi, że będzie mi się jeszcze chciało takie rzeczy kręcić i mam nadzieję, że będziemy się widywać coraz częściej na moim kanale i że będę robił coraz ciekawszy content.